No to proszę Państwa, dojeżdżamy do Chodzieży. Minęliśmy miejscowość Milicz. Dosłownie za chwilę tam będziemy. Droga. A może potrąci nas ciężarówka, jak to prorok słusznie zauważył. I nie dojedziemy. Aczkolwiek droga przebiegła bardzo spokojnie, dlatego nie było za bardzo co nagrywać nawet. Dlatego dopiero teraz short. Z tego momentu będzie. No i dojechaliśmy do Chodzieży. Regulaminowa zielona tabliczka z nazwą miejscowości. No i dojechaliśmy do Chodzieży. To krótki pobyt będzie w tym mieście, generalnie. Ma wyraźną ochotę spożycia hot doga z żabki Bożego Posiłku. Ale niestety żadna żabka w Chodzieży takiego czegoś nie oferuje, bo wszystkie nie mają parówek ani innych.